Spaku- Hejka, spakujcie się ze mną do Energylandii. Mam swoją taką torebkę bagażową. Do pierwszej kieszonki będziemy wsadzać rzeczy i już Wam pokazuję jakie. Będzie to takie mydełko, suche, mokre chusteczki. I co tam ja jeszcze miałam wsadzić? Yy, zaczekajcie, muszę poszukać. Dobra, już wiem. To miała być pomadka, więc teraz szybko. trzy, dwa, jeden. Dobra, dorobione. Teraz pakujemy do kieszonki. No są wszystkie rzeczy. Więc trzy, dwa, jeden. Rzeczy są już spakowane, więc zapinamy. I teraz tutaj wsadzę wsadzam pomadkę. No i rozświetlacz. Więc dobra, jest git. Mam tu spinki i nie wiem, gdzie je spakować, więc możliwe, że spakuję tu zaraz, ale to zaraz oczywiście. Spakowane. Bransoletki. Bransoletki są już tutaj spakowane i jeszcze to. Dobra, to pakujemy tutaj. Zapinamy. I się z wami żegnam. Tak wygląda mój skończony bagaż. Pa!